Pokażę Wam, w jaki fajny i atrakcyjny sposób można wykonać pracę plastyczną z dzieckiem w domu. Do przygotowania tej pracy, do zrobienia tej pracy potrzebne nam będą farby plakatowe, klamerki oraz bąbelki, kartka i marker. Pierwsze zadanie dziecka polega na tym, żeby połączyć odpowiednio kolorową klamerkę z kolorowym bąbelkiem. Żółta klamerka, żółty bąbelek, mamy pędzelek. Po kolei wszystkie klamerki łączymy z bąbelkami. I proszę mi uwierzyć, nie jest to wcale takie proste, bo bąbelki potrafią uciekać. Kolejnym etapem naszej zabawy będzie narysowanie drzewa. My mamy jesień, więc adekwatnie są jesienne kolory. Maczamy klamerkę z bąbelkiem w farbie. I najfajniejsza rzecz, najprzyjemniejsza dla dzieci, zawsze stawiamy stempelki, które będą naszymi liśćmi. I na koniec pozostaje nam tylko wypełnić resztę drzewa.